Witam, witam, drodzy z gry Golf Defied. Jak coś się opisze do gry i do muzyki, a my zaczynamy. Eee, dobra, już pokazuję co i jak, jest całkiem tych piłeczek sporo. Nawet ładne. Muszę przyznać, że są całkiem ładne. E, ta mi się nawet podoba. To, to nie wiem, jakaś skomplikowana. To w ogóle jak ja nie wiem, co ja mam z tym robić. Nie wiem, ja mam tym rzucać, co ja mam być ninja jakiś. Nie w tym odcinku. Może kiedyś. E, kampania. E, dobra. Mm, jest tu nawet multiplayer. To, to teraz zauważyłem. Czyli to jest full power. No, tak, tak. I myk. No kurczę. Jak coś, nie będę mówił swoich tekstów ogólnych. Byłem dzisiaj u spowiedzi, więc <laughs> nie. O nie. Dzisiaj nie. Dzisiaj. To zwykłe, zwykłe kurcze. Będzie po prostu takie kurczę, pieczone, inne takie. Jak to zwykle było, jak to młode, młode osoby często teraz tak mówią. W sumie patrząc tam, gdzie ja mam szkołę, no to w sumie już nie tak często. To było słabe, co ja zrobiłem. Tak, pyk. I żeby to teraz zrobić muszę. No nie, źle się odbiła. Tak. trzysta I Q. Na plus, nie na minus. A pyk. Okej. Tu będzie trzeba. Myślę, że jakieś trzysta. Trochę więcej. siedemset. No jest dobrze. Jest dobrze. Nie mam bladiego pojęcia, co ja mam. O, czy, czy to będzie to, co ja myślę? Tak. To jest to, co ja myślę i czego bym bardzo nie chciał, więc... Mm, tego chyba tak nie zrobię. Dobra, jednak zrobię. No. Akurat teraz muszą być powiadomienia. Stój, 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 stój. O. A pyk. A teraz to już za mocno. Da, pyk. Yy, trochę bardziej w tą.
No. Teraz to nie było po co nawet za mocno dawać tej piłki, bo ona sama poleci. dziewięć shotów. Nie, trzynaście. No nie mów mi, że ja mam się teraz tam wracać. Halo. Dobra, myk, stoję i pety. Wow, to nie było obliczone. O nie. E, troszeczkę mocniej. Dobra, i myślę, że już tak... Myślę, że już tak na spokojnie. No właśnie. Jak coś, tylko raz grałem na telefonie. Był sobie odcinek z golfa, więc proszę mi tu nie mówić, że ło, grałeś to już przedtem. Nie, nie grałem, to jest mój pierwszy mecz, a to, że akurat mam farta, powiedzmy sobie szczerze, w większości to jest fart. Cym. A muszę sobie zmniejszyć. I tyle. Niech to, myślałem, że jeszcze troszeczkę wytrzymam. No, niestety. Dobra, teraz muszę z całej pety. No. I teraz, okej, będzie chyba dobrze. Albo i nie. Dobra, teraz jest dobrze. Muszę tak pójść. Mm, nie zrobię tego tak. Dobrze mi się wydawało. No! Halo, piłeczko, współpracuj. Muszę troszeczkę tak. Jest dobrze. No nie. Ale i tak dobrze poleciałem. Okej, jest dobrze. Aj. Troszeczkę zły bok, ale może. Dobra, jest teraz gites. Trochę za dużo siły. Czekaj, czy ja właśnie... Nie! Co za zły role. Kto stworzył to? Czemu? Ja już takie... Dobra, zrespię się najwyżej gdzieś, ale nie aż tak daleko. Ej, mogę sobie oddalić... Mogę sobie oddalić kamerę, ale no czemu? Kto zrobił tą grę? Znaczy, w sumie to respawn. Dobra. Robimy. Musimy to szybciej skończyć. Yy, I teraz. Dobra, jest gites.
Okej. Dobrze. Niech to troszeczkę za dużo. Troszeczkę za mało. Powinno być dobrze. Jeszcze troszeczkę. Ja tam wejdę, ja to, ja to wiem, ja, ja tam... Dobra, muszę minimalnie. Dobra, to musi być dziewięćdziesiąt dziewięć. Co jest? Daj. No. Czy jednak tak będzie? Ha, to ci ciekawe. Czyli jeżeli bym zrobił coś takiego, to piłeczka pójdzie do góry, a jeżeli coś takiego? Okej, czyli to zależy jak, jaki dam bok. Dobra. Jest dobrze. Ajejejej. Dobra. Pyk. Okej, jest dobrze. Muszę tutaj, bo to nie... A, zapomniałem, że tutaj jeszcze jest ta górka. Dobra, i teraz myślę, że jakieś... I... No, żeby nie było. Muszę troszeczkę... Ten, muszę też tu. Eee, cześć, tu nie ma hamulcy, więc... I... No kurczę, no... Da, muszę troszeczkę wolniej, wolniej. Jest dobrze. Dobrze, piłeczko, dobrze. I myk z całej pety! O kurczę. E, prawie z całej pety? No, niech to. Chociaż? No, dobrze. To jest takie specyficzne, ale fajne. O, nowa mapa. Da, żeby coś takiego zrobić, muszę tutaj z całej pety. I... No, w sumie dobrze to nawet zrobiłem. Dobra, i czy to zadziała tak, jakbym chciał? Oh yeah! Like a boss. Dobra, czy teraz to to... Yy, jak ja mam tam wejść? Zapomnieli o przejściu? A nie! Tu... Czekaj, tak, tam jest. Tylko najpierw niech trafię. Da. Pyk. No. Piłeczko. Piłeczko.
Piłeczko! No nie. Dobra. Teraz się uda. Dobra, jeszcze parę strzał. A, mogłem, mogłem serio tak wejść? Poważnie? Tak, żeby sobie nie męczyć skrótów. Czyli ja, ja tędy nie przejdę? Co? Co kurczę? Czyli to... Jak ja tam... Tam jest dziureczka idealna. Może nie. Może jednak pójdę na okrągło. Tylko najpierw... O, dobrze. Prawie dobrze. No dobra, może nie takie, ale dobra. Potrzebuję... Ugh. Dobra, zmieszczę się. Jej. Dobra. Myślę, że z tyle nie wystarczy, więc będzie trzeba gdzieś tak, no mocniej. Okej, to już jest było dobrze. Gdzie ja mam teraz pójść? Mm, dobra, teraz ja mam tam pójść. Okej, jest dobrze. Teraz się nie opłaca mi z całej siły. Bo ja polecę gdzieś albo w lewo, albo prawo. No, czyli w prawo bym poleciał. E, ona będzie teraz zjeżdżała. No i dobra, czy, czy ja teraz już praktycznie trafiłem? No właśnie. I teraz muszę tak. No! Było blisko. Nie powiem, że nie. No niech to. Muszę troszeczkę mniej siły. I jej. Da, pyk. I teraz. I myk z całej siły. O nie. Dobra, teraz pyk. No nie. Da, nie, nie będę to robił nie wiadomo ile. Jest dobrze. I teraz zobaczmy, ile to będzie potrzebowało siły. Bez przesady, tak mogę trafiać. Ba, może też... Mam dwa strzały? Nie zawieź mi, piłeczko. No, to nie było Hole in One. Ale jest. Wygrałem z tą. Wygrałem z tą grą. Yeah. Dobra, co, co ja teraz mam zrobić? To jest chyba będzie ostatnie nasze zadanie. I żeby to zrobić, muszę tak.
Nie zauważyłem tego kamienia, więc yy, to na pewno nie tak. Muszę troszeczkę mniej. Dwa. No, pyk. Zablokuj się, zablokuj. Dobrze, dobrze. Teraz zrobi salto. A w sumie kołowrotek bardziej niż salto. I żeby to zrobić, muszę na pewno nie tak zrobić. Eee, dobra. Stój! I dobra, będzie dobrze. Prawie dobrze. I teraz, żeby to zrobić, muszę z całej siły, niby czemu, a temu, że nie trafię w słupek. Znaczy trafię w słupek, ale dzięki temu mogę coś takiego zrobić. To nie było zaplanowane. Muszę troszeczkę bardziej w... Teraz muszę w tą. <laughs> O, to, o to mi właśnie chodziło. E, dobra, teraz pyk. I żeby to zrobić, muszę z całej siły w tą. Teraz w tą. I teraz na prostą. I dobra, już myślałem. Da. Nie wejdź. Nie wejdzie. Nie! Nie, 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 nie. Stój, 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 stój! Okej. Okay. Nie będę tutaj nie wiadomo czego robił. Jednak w sumie będę chyba. Tak, pyk. A, i teraz mam tam. No dobra. A żeby tam trafić, muszę na pewno nie z całej siły. I teraz... No, trochę mocniej. Jej. No kurczę. No, żeby tam. No kurczę! No dajcie. No, no stój piłeczko. No nie, teraz to już na pewno muszę. Ten, ja, ja się teraz zawrócę. O, jeszcze jeden. Nie. Niech to. I jest dobrze. Dobra, teraz mi się teraz nam się uda. Ja już myślałem, że nie. Ju, już tak szczerze myślałem, o nie. Nie o to mi chodziło. Dobra, teraz z całej siły. Pyk. Mm, teraz pyk.
I myk. Dobra, już, myśl, już myślałem, że nie, nie uda się. Ale dobrze, jesteśmy teraz na takiej pozycji, że jeżeli nie trafię, no to będzie no źle. Ale no, że trafiłem. Na pyk. Może nie takie pyk. E, jeszcze raz. E, odrobineczkę. Stój. I jest dobrze. Praktycznie no to już jestem trafiony. Już, <laughs> już takie, o nie, nie trafiłem. E, czy, jak ja mam to zrobić tam? Na pewno nie tak. Dobra. I teraz, żeby to zrobić, muszę z całej siły i zawrócić na to samo miejsce. Tak się tego nie powinno robić. I tym razem jeszcze zmienić miejsce. I teraz, żeby to zrobić... Nie ustawiłem się dobrze, więc teraz muszę pyk. I teraz znowu muszę... Może ja nie będę tłumaczył tak ogólnie. Ogólnie. I dobrze, aha, ja... Co ja mam tam zrobić? Halo, bo ja tu nie widzę. Dobra, stój. Żeby coś takiego zrobić, muszę coś takiego. Obliczone! Dobra, teraz muszę tak. Trochę mocniej. Jeden strzał. Jest! Dobra, no to ja będę się żegnał i pa!